Totalnie. Dobrze. Pani doktor, ja bardzo dziękuję za 3 miesiące naszej współpracy. Nie ukrywam, że dla mnie to była absolutnie przeciekawa współpraca z osobą, która jest fantastycznym indywidualistą, estetką i dla mnie to też była ciekawa podróż w tej współpracy. Natomiast chciałam zapytać Ciebie, jak się czujesz z mediami społecznościowymi, przede wszystkim z Instagramem, teraz w porównaniu do tego, jak rozpoczynałyśmy współpracę?
Dzięki śliczne, Wiktoria, za te słowa. No powiem, że to jest przepaść, jak ja sobie to wyobrażałam, jak zaczynałam wchodzić w te social media, do momentu teraz, tutaj obecnej sytuacji, jak to faktycznie wygląda, więc naprawdę otwierasz oczy, naprawdę to systematyzujesz i naprawdę jesteś aniołem, bo moje nastroje były od po prostu sinusoida, tak? Sama wiesz, że po prostu te spadki, te euforie to jest coś niesamowitego, natomiast tak, to bardzo, bardzo twoje rozmowy, twoje kole, twoje podpowiedzi uczą, jak to powinno wyglądać z tej socialowej strony, no bo my jako lekarze trochę do tego zupełnie, bym powiedziała, zupełnie do tego inaczej podchodzimy, natomiast ty tak fajnie to przynajmniej do mnie, ja też Ci mówiłam o moich obawach, ale mówiłam Ci też, jak ja bym chciała, żeby ten profil wyglądał i Ty to super potrafiłaś mi to usystematyzować i ułożyć.
Bardzo się cieszę. Zdecydowanie powiem Ci, że z mojej optyki masz wyróżniający się profil, wyróżniający styl i ja przede wszystkim cieszę się, że z tego początkowego przerażenia takiego, Boże, jakby wiem, że fajnie by było to prowadzić, nie do końca jest to właśnie pobudka gdzieś tam kwestii typowo pozyskiwania pacjentów, bo pacjentów masz dużo, natomiast jakby przyzwyczajenie się do tego medium, jakim jest Instagram, VS te próby takie gdzieś przetestowania siebie w różnych odsłonach, VS to, co widzimy teraz, bo uważam, że jak patrzę na profil i też jak rozmawiam z tobą, to faktycznie to po prostu jesteś ty. Więc to jest dla mnie najważniejsze.
Pamiętasz, jak Ci powiedziałam, że nie, ja do rolek to się totalnie nie nadaję, ja przecież w życiu nic nie nagram, mogę coś nagrać bez mówienia i w ogóle, chociaż prywatnie jestem gadułą i nawet zawodowo jestem gadułą do pacjentów, to ja mówię, nie, no to chyba nie przejdzie, żebym ja w ogóle się tak wypowiedziała przed kamerą.
Tak.
Natomiast kiedyś faktycznie po rozmowach, po jakichś tam podpowiedziach, jak to zrobić, no poszło, poszło. Też dostałam informację, że no fajne, popraw to, zmień to i będzie super ekstra. I to też podnosi tak jakby i skrzydła i dodaje skrzydeł i ty naprawdę dmuchasz w te skrzydła, powiem tak, dmuchasz w skrzydła, bo no przynajmniej mimo tego, że ja jestem użytkowniczką Instagrama jako takiego prywatnego, to sama tworząc ten profil zupełnie mi się to wydawało inaczej, jak to powinno wyglądać na punkcie zawodowym, więc no to totalnie wywraca twoje myślenie do góry nogami, ale ty jesteś od tego, żeby to wywrócić i później to poukładać i zdecydowanie to jest coś, co od ciebie uzyskałam, tak.
Bardzo się cieszę i bardzo się cieszę, że w ogóle właśnie tak jak wspomniałaś też Jesteś na tym profilu, bo Twoja praca jest niesamowita, którą wykonujesz na co dzień, więc przede wszystkim praca z pacjentem, praca gdzieś estetyczna, jeżeli chodzi o uśmiechy. Natomiast jesteś na tyle interesującą osobą, że zdecydowanie uważam, że wyróżniasz się na tle naszej branży i tego, co się dzieje w mediach społecznościowych, ale też bardzo, bardzo mnie to cieszy, że byłaś tak stanowcza, że absolutnie pewnych rzeczy Ty nie zrobisz, to mi się to nie podoba, bo dzięki temu sama sobie wypracowałaś ten kierunek, w jakim teraz Twój profil idzie, a uważam, że idzie w bardzo dobrym, moja droga.
No, dzięki Tobie, bo to dużo wskazówek i tak jak mówisz, gdzieś tam dużo podpowiedzi, ale jednak z czasem ja no, wiedziałam, co mi się podoba, który kierunek chcę obrać i co jestem w stanie zrobić, a co niekoniecznie jest w moim jakby poczuciu i też estetyki. I przez to, że jestem trochę wymagająca od siebie, to pomimo różnych filmików, różnych nagrań, nie wszystko zostaje puszczone do sieci, bo to mi się nie podoba, czy tamto niekoniecznie.
Jest.
Natomiast faktycznie to no ja nie wiedziałam, że to tak <laughs> wygląda, że praca z socialami w ten sposób wygląda, a dzięki tutaj naszej współpracy to naprawdę mocno otwiera oczy i systematyzuje wszystko, a przede wszystkim jesteś osobą, która słucha, analizuje i właśnie dzięki tym rozmowom pozwoliło to stworzyć taki profil, no bo trochę jesteśmy dwie twórczyniami tego, co tutaj się dzieje.
Tak. Bardzo się cieszę. Moja droga, powiedz mi już ostatnie pytanie. Czy poleciłabyś współpracę ze mną innym osobom w branży medycznej przede wszystkim?
No zdecydowanie, no mogę się wypowiedzieć z branży medycznej, tak, zdecydowanie jesteś po pierwsze ciepła, po drugie można z tobą rozmawiać na swobodnej, na różne tematy, bo tak jak mówię, tych rozmów przebyłyśmy trochę.
O.
Jesteś w ogóle bardzo i kompetentna i bardzo jakby wszystkie spotkania, które zostały zaplanowane, są zrealizowane, więc to też jest fajne, jak coś tam którejś z nas wypadło, to też jesteś elastyczna, że potrafisz ten grafik zmienić i swój, bo mi coś wypadło i nie mogę się pojawić, także zdecydowanie wszystko na plus.
Bardzo Ci dziękuję, moja droga. Trzymam kciuki i wierzę, że Twój profil będzie rozwijał się dalej. Także ja bardzo Ci dziękuję. To była absolutnie przyjemność.
Dzięki, no to wspólnie miałyśmy tą przyjemność. <laughs>
Dziękuję.